Witam w moim niecodzienniku. Niecodzienna przygoda, niecodzienne przeżycia. Lecimy z Okęcia w nieznane. Taką pogodę wybraliśmy sobie na start. Jest trochę śniegu, trochę mrozu. No i na lotnisku przestój, bo jest odladzanie samolotów. W tej chwili spryskują nasz samolocik, którym mamy lecieć. Specjalne dysze, specjalna substancja zapobiegająca oblodzeniu. Czekamy z niecierpliwością na start, bo przecież w Zurychu mamy przesiadkę. Niestety samolot z Polski, z Warszawy, przyleciał do Zurychu opóźniony ponad godzinę i samolot do Hongkongu niestety na nas nie poczekał. Dostaliśmy w, w ramach odszkodowania od e, linii Swiss nocleg w hotelu, ale nie mamy bagażu, nie mamy kosmetyków. No wprawdzie w hotelu są, ale już na przykład zmyć makijażu nie mam czym, umalować się nie mam czym, bo to wszystko w bagażu głównym poleciało. Dobrze, że mam piżamkę, bo tę akurat miałam w bagażu podręcznym. No i mamy szczoteczki do zębów, więc to nas ratuje. Więc teraz szybki prysznic Lulu, bo rano trzeba wstać, zjeść śniadanie i biec na lotnisko. Taka sytuacja. No, hotel wart grzechu, powiem Wam, trudno. Przenocujemy, a rano polecimy zupełnie innymi liniami i w zupełnie innym terminie. O jedenastej pięćdziesiąt pięć wylot. I w Hongkongu będziemy na godzinę szóstą pięć rano. Czyli praktycznie jeden dzień w Hongkongu mamy w plecy. Bo kiedy przylecimy o szóstej pięć rano, po całym dniu lotu, po dwunastu godzinach lotu, to pewnie nie będziemy w stanie za bardzo Hongkongu zwiedzać i dużo z tego dnia pewnie nie skorzystamy. No ale cóż. Dobrze, że hotel jest bardzo blisko lotniska, dosłownie kilka kroków, więc nie musimy martwić się, żeby zdążyć na ten lot. I jesteśmy ponownie na lotnisku w Zurychu. Noc w hotelu upłynęła spokojnie, śniadanko było pyszne i czekamy na nasz samolot. Polecimy Cathay Pacific. Pogoda jest piękna, świeci słoneczko. W oddali widać góry. Szwajcaria. Czekamy na start. Bardzo lubię sprawdzać na mapie, skąd lecimy, dokąd lecimy, którędy polecimy i cały czas to kontroluję. A tu pani stewardesa przyniosła nam menu na dzisiejszy lot. Zobaczymy, co będziemy jeść. No i kolejne odladzanie przed nami, tym razem w Zurychu. Latanie uczy wielkiej cierpliwości. Stoimy tutaj już prawie godzinę na tym odladzaniu i jeszcze nie lecimy.
Tak wygląda człowiek po dziesięciu godzinach lotu i ponad dobie podróży. Słuchawki, które dostałam od Mikołaja, spisują się świetnie, wytłumiają hałas, więc korzystam. Zmęczeni, ale szczęśliwi lądujemy w Hongkongu. Po nieprzespanej nocy, więc jedziemy do hotelu i troszeczkę tutaj odetchniemy, odsapniemy, prześpimy się i wtedy dopiero wyruszymy na miasto. Piękna architektura, tłumy ludzi na ulicach. To było jedno z większych zaskoczeń tutaj. Popatrzcie, co się dzieje na przejściu dla pieszych. Mimo że są światła, to dodatkowo policja kieruje tutaj ruchem. Morze głów, tłum ludzi, wielojęzyczny, wielokulturowy. No, chyba za chwilę zapali się nam zielone. No, jeszcze chwila, idziemy. A idziemy w stronę bulwaru nad morzem, bo chcemy zobaczyć nabrzeże Hongkongu, legendarny widok, o którym marzyliśmy, dla którego tutaj żeśmy przyjechali. Po drodze piękne, niezwykłe budynki, jak to w Hongkongu. I wychodzimy na nabrzeże. Rzeźba i tłum ludzi i w oddali wieżowce. Właśnie o taki widok nam chodziło. Dlatego między innymi tutaj żeśmy przyjechali. Popatrzcie, można też uchwycić taki moment spokoju, ciszy, tylko Łódź i Hongkong i my. Spacerujemy nabrzeżem, podziwiamy widoki, napawamy się tą niezwykłą atmosferą. Ciekawa architektura budynków, szczególnie zwróćcie uwagę na ten wieżowiec z otworem pośrodku. To ma związek z feng shui. Ponoć ułatwia przepływ energii, jest zgodne właśnie z zasadami tej sztuki feng shui. A tutaj, podobnie jak w naszych Międzyzdrojach, Aleja Gwiazd z odciśniętymi dłońmi znanych ludzi związanych z Hongkongiem. Mamy tutaj postaci zarówno ze świata filmu, jak i sztuki, jak i polityki. No nas szczególnie przyciągnęła tabliczka z odciskiem dłoni Jackie Chana, a także tabliczka poświęcona Bruce'owi Lee. Zwróćcie uwagę, jaka maleńka jest ta dłoń Jackie Chana, ledwie się moja ręka tam zmieściła. Bruce Lee ma tutaj swoją tabliczkę, oczywiście bez odcisku dłoni. No i słynny, kultowy pomnik Bruce'a Lee. Kolejka do zrobienia zdjęć przy tym pomniku. My też takie zdjęcia żeśmy sobie zrobili.
Spacerujemy dalej bulwarem, podziwiamy wieżowce. No mnie one zawsze zachwycają. Jestem pełna podziwu właśnie dla wieżowców. Bardzo lubię je oglądać, bardzo lubię na nie patrzeć. Jeszcze pewnie nieraz o tym ode mnie na tym wyjeździe usłyszycie, bo rzeczywiście to po prostu mnie zachwyca. HONGKONG jeszcze w wydaniu świątecznym, jeszcze wystrój świąteczny, bożonarodzeniowy, a więc i choinki, i dekoracje adekwatne właśnie do świąt Bożego Narodzenia. No i HONGKONG nocą, symfonia świateł, barw, coś wspaniałego.
No i jesteśmy, dotarliśmy szczęśliwie, cali i zdrowi, odpoczęliśmy troszeczkę w hotelu i wyszliśmy do miasta, a już jest zmierzch i teraz o dwudziestej ma być wieczorny pokaz świateł Symphony of Light. Co nas zaskoczyło? Tłumy ludzi na ulicach. Po prostu jest tak dużo ludzi, że nawet na przejściach, które są y, ze światłami, policja kieruje ruchem. Morze nieprzebrane, morze głów. Gdzieś tam Wam wrzucę migawki, zobaczycie, jak to wygląda. Czekamy na tę symfonię świateł. Zobaczymy, czy warto.
Wstawiłam Wam ten fragmencik relacji na żywo. Bardzo trudno było tam nagrywać właśnie tak na żywo, bo nawet wyjąć telefon jest trudno, a co mówić jeszcze zamontować mikrofon i znaleźć miejsce, gdzie jest w miarę spokojnie, żeby cokolwiek nagrać. No ale chciałam tak się na żywo też do Was na chwilę odezwać. No i spacerujemy dalej, już tym razem po zmierzchu. Zmierzch w tych okolicach świata zapada bardzo wcześnie, bo już po osiemnastej jest ciemno. I podziwiamy widok Hongkongu nocą właśnie z tego bulwaru. No nas to urzeka, zachwyca. Jesteśmy bardzo zadowoleni, że tutaj jesteśmy, że udało nam się mimo przygody podczas podróży szczęśliwie wylądować i chłonąć atmosferę tego niezwykłego miasta. Na dziś się chyba z Wami już pożegnam, bo pójdziemy teraz coś zjeść, wrócimy do hotelu. Mamy nadzieję, że w nocy odpoczniemy, no w nocy, którą u Was jest dniem, odpoczniemy na tyle, żeby jutro ze zdwojoną energią ruszyć na Victoria Peak, czyli wzgórze, gdzie roztacza się przepiękny widok na HONGKONG. Liczymy na emocje przy wjeździe najbardziej nachyloną kolejką na świecie. A teraz jeszcze migawka z ulic Hongkongu. Wracamy do naszego hotelu, więc jeżeli macie ochotę, zostańcie, popatrzcie jeszcze chwilę, jak ten HONGKONG nocą wygląda. Na dziś się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym filmie, chyba z relacją z Victoria Peak. Pozdrawiam, do zobaczenia, do usłyszenia.